Siemanko, z tej strony znowu ja, Antek. Dzisiaj gramy w takie blastery, nie wiem, co to jest. Nie wiem, co ja mam tu robić. Mam po prostu chyba w niego strzelać tym blasterem. <gasps> Kula ziemska! Nie, ja nigdy tego nie zrobię. Przecież, no dobra, muszę, ale muszę. A ciekawe, widzowie, zasubskrybujcie i zostawcie łapkę w górę. Po pierwsze, a po drugie, nie oceniajcie nas. Dobrze? Okej. Mówię coś do was. Macie nas nie oceniać. Bo to by było smutne. <clears throat> Ale zostawcie chociaż subskrypcję i lajka, widzowie. Teraz my strzelamy. Ja sobie tu wszystko obczajam, patrzę sobie, o jakiś prezencik mamy. Co tam, tam, tam. Widzowie, zamknijcie oczy, bo jak ja zawsze zamykam i mi dropią najlepsze prawie. Nawet rzadki. Błagam, zamknijcie teraz. 3, 4. Błagam za 10% rzadki. Za 10% rzadki, za 10% rzadki. Nie wiem. Wy też pewnie nie wiecie. Chyba z equip. Niezwykły. Mi tam po jednym tylko bije. Nie, po zero mi bije. Dlaczego? Bam, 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 bam. Ej, ja też chcę mieć dwa pistolety. Halo. To są jakieś mega dobre. A te poziom 5+. Nie, poziom... Ja mam poziom drugi. I jedziemy.
Co chcesz, ziemio? Idę sobie coś kupić, a nie jak ty siedzisz. Błagam, błagam, 10%, 10%, 10%. Błagam. No dobra, nie będzie. Nie no, widzowie. Mogę już poziom kolejny wziąć. O, co to jest? Jakieś coś nowego. Dawaj, bijemy, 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 dawajcie widzowie, bijcie ze mną. Dawajcie widzowie, lecimy z nimi. Szybko. Widzowie, bijcie ze mną. Dziękuję. Ale dużo z niego dostałem, ja. Jeden diament, no nie mogę. Bo jeszcze tego dostałem. Pięknie, no. Nie mogę z nim. Chyba se żartujecie. Nie. Widzowie, tylko dwa można. Biorę te dwa najlepsze. To oni niech sobie tam... Błagam, snajper. Ja chcę snajpera. Snajper, snajper.
Nie wiem, co się widzowie ze mną stało. Naprawdę. Dlaczego mi teraz nie wypadają? Najgorsze mi wypadają. Dajcie snajpera, rzadki, rzadki. Nie mogę. A ile to w ogóle? 250. Nie mam słów. Gdzie są moje monety? Gdzie są moje o monetki, monetka, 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 monetka. Nie no widzowie, nie mam słów po prostu. Nie mam słów, nie. Nie mam słów w ogóle. Dzisiaj to widzowie jakiegoś mam pechowego dzień. Naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo pechowy. Odrodzenie tsunami, złota maszyna, czerwona maszyna, Roblox. Nie udało się dwa razy. Equipped! Co to jest? Ja, jednak się udało. A, tylko tym jednym. Ale nie uda mi się na pewno tego zdobyć. Mam nadzieję, że z jego zdobyjemy. Jak nie, to nie wiem. Equipped.
Ratujcie mnie, widzowie! Widzowie, jeżeli zostawicie subskrypcję i lajka, to wtedy mi się uda zdobyć tego za 10%. Szybko! Wy 3 sekundy, ja odliczam. Zasubskrybujcie i za łapkę w górę. 3, 2, 1. Już. Mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę, tak jak prosiłem. Widzowie, teraz zobaczymy, czy zostawiliście. Nie no, widzowie, błagam, zostawcie tu łapki w górę. Ostatni rzut. Naprawdę. I czekam do 5. poziomu. Nie mam słów, widzowie. Nie no, widzowie, nie mam słów. Jeszcze jeden chcę tego, o dziękuję. I jeszcze o... Ostateczny rzut. Jak nie zdobędę tego, będę zawiedziony. Jak zdobędę tego, będę trochę ucieszony. A jak tego, to po prostu nie mam słów. Po prostu nie mam słów, no. Błagam, żeby się udało z tymi trzema. To jest... Nie gadaj, że mnie zawiódł. No i znowu twój statek. Nie mam słów po prostu. Naprawdę nie mam słów. Dlaczego tak jest? Jeszcze ostatni poziom potrzebuję. Kula chińska, nie pomocą ciemna. <laughs> Kula metkuś mnie i Ja, widzowie, naprawdę nie mam słów.
Nie, nie, nie. Jak tego dostanę, odrzucam. Nie. Nie, nie. Błagam. Co jest? A. Byłem dwa razy tego samego. No cóż, mówi się trudno. Ostatnim rzutem. Nie wiem, jak to lepiej. A to pewnie nubek albo ten drugi nubek. Ten pierwszy nubek. Nie, nie ma. To ja zaraz wyjdę z tej gry i po prostu nie będę w nią grał. Zagram w jakąś inną, bo tu nie ma co robić. Nic prawie. Tylko się dropi, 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 dropi. Dropi, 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 dropi. Wirują planety. Nie, wychodzę z tej gry. Widzowie, pamiętajcie, jak się nazywam. Pamiętajcie, nazywam się Antek Boc w Roblox. Możecie mnie dodawać. Na razie mnie jeszcze nikt prawie nie dodał. Czekam na was, Antek, duże B, 2 O, 2 S. Jak to? Zastopujcie sobie. Żeby jak to zobaczyć. Napiszcie na kartce. Ja czekam. Dobra, pewnie już. Bo ja szukam gry, a wy możecie po coś sobie pójść.
Nie wiem, na przykład poserka, coś do jedzenia. Ja szukam, to na pewno będzie długo, widzowie. Słyszeliście to? Widzowie, wróciliście już? Pewnie tak, bo ja już znalazłem grę taką jedną. Może wam się spodoba, nie wiem. Może widzowie wam zostawcie, ale pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę. O ja, ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie. Ej, a to pewnie jest ten. Magician. Magician. O, Magłesłem. O, Magłesłem. Ja nie wiem, co ja robię. Ja po prostu się tak biję. Biję, biję. Nie chcę tego. Przepraszam. Przepraszam, widzowie. Musiałem ziewnąć. No tu po prostu się ten bije tak, że ten. Gadajcie, że będę musiał teraz umowa. Zobacz. A nie, my tak po prostu musimy być. Co ja mam tu zrobić? Nic, taki jakby rebirth. Mi się trochę, widzowie, nie podoba ta gra, bo tu się tylko bije. Nie, Lepiej wejdę tu se. Tu będzie jeszcze fajniej. Kolejny rebirth. Jedną osobę zabiłem w topce. A Strange tylko 292. A Rebirth 3. Monkey, monkey, monkey i tu się tylko to robi, widzowie. Co tu pisze, widzowie? Safe zone. Safe zone. Bezpieczna strefa. Bezpieczna strefka, bezpieczna strefka, bezpieczna strefka. Bezpieczna strefka. Co ja teraz mam? What is this? Widzowie, nie wiem, co tu się robi. To jest trochę głupio. Up, up. Nie no, widzowie, tu się tylko bije mieczami. I tyle prawie. Się robi rebirthy do innych światów. I ciekawe, kiedy będę miał znowu jakiś rebirth. Bo jeszcze tak długo siedzę. O, nowy miecz. <gasps> To są nowe miecze, a to są chyba pucharki, czyli rebirthy? Nie wiem.
Gdzie się robi rebirth? Widzowie, widzicie? Bo ja nie wiem, może wy wiecie. Bo ja dosyć nie. Zabiłem kogoś i dostałem P. Hello. Co? Nie, ja wracam. Ja się go boję. Ale jestem dobry, widzowie, widzieliście, jak ich wszystkich powaliłem? Takie komp, komp, pipum, pom. Nie, ja do niego nie idę. A, no dlaczego znowu ja? Nie, ja uciekam. W ogóle gdzie się robi te rebirthy? Bo ja mam chyba ciągle 3. Mam ciągle 3. Ja powinienem dostać jakiegoś rebirtha. Halo. Halo, moto. Gdzie są rebirthy? 5000. 5 razy 5000 razy 5000. Nie. Się kubkę robi, nic więcej. A to są rebirthy. Trafiłem 4 rebirthy. Dobra. Rebirth. Muszę tak 100 razy to kliknąć, wiecie?
Ja nie wytrzymiam. Więcej trawy! 1000 razy 3000 będę musiał to klikać, żeby przyjść do ostatniej mapki. Dzisiaj widzowie, chyba jak zdobędziemy 10 rebirthów, kończymy na ten odcinek. W kolejnym znowu to widzowie, jeżeli chcecie znowu ten kolejny odcinek, zostawcie pod tym odcinku. Nie wiem, może 2000, to przejdziemy do tej znowu, jak to, gry. A jeżeli ktoś chce Gorilla Tag jutro, to 5000. Albo nie. 4000. O, na przykład. 4000. Pamiętajcie. 4000 Gorilla Tag, 2000 ta gra. Ten kto chce, ja was nie zmuszam. I wish you to fall down. Wish you to fall hell. What the hell? People, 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 people. Mam już 8 rebirthów dopiero, widzowie. Nie wiem, jak to przyspieszyć. Przepraszam, ale chyba to chyba tyle na ten odcinek. Zobaczenia, papatki. Błagam, pamiętajcie. 4000 Gorilla Tag, 2000 ta gra. Do zobaczenia. Narka. Oj. Coś innego mi się stało. Naraz.